Ahoj przygodo. 15 lipca 2023 roku. Przed południem już jest 28 stopni. Osę trafiłem. Mam zamiar dzisiaj wyjąć nadstawki z uli. Nie liczę już na to, że będzie jeszcze miód w nadstawkach. Zapowiadają się upały. Nie są to sprzyjające warunki, żeby pszczoły nosiły znaczne ilości nektaru do uli. No to zaczynamy. Już ul otwarty. Tam, gdzie jest odrobina miodu, a to w tej chwili odsklepię i włożę tu z powrotem. Chyba za ciepło, kamera się wyłącza. Suche ramki poszły na bok, tam gdzie była odrobina miodu, są tutaj. I one na razie zostają. I przy okazji zrobimy coś w izolatorze. W porządku, jest troszeczkę miodu. Tak ma być. Nie wychodzić. Tutaj by trzeba ze 2-3 ramki w izolatorze podmienić. A może nie będzie takiej potrzeby. Zobaczymy. Zaczerwiona. Tutaj nie. Jest gdzie czerwić. Nie zaczerwiona, to nie będziemy podmieniać. Jest wyczyszczone komórki. To chyba nie trzeba będzie tutaj ingerować. Tutaj mamy jajeczka. Tutaj mamy mateczkę. O, tutaj sobie chodzi. Czyli nie podmieniamy ramek. Ma gdzie czerwić, zostaje jak jest. Wymieniłem sporo ramek przy ostatnim kręceniu. Nie zdążyła tego zaczerwić jeszcze. Także składamy z powrotem.
I tak ja to robię. Wszystkie uliczki beleczkami już zatkane. Zostawiłem tylko jedną, przez którą mają wejść i przenieść tę niewielką ilość miodu do ula, a nadstawka idzie na strych. Ale zanim pójdzie na strych, zostanie zabezpieczona przed motylicą, tak zwaną motylicą barciakiem. Później powiem, jak ja to robię. Ciepłomierz wskazuje 35 stopni. Na moich ulach brody nie wiszą. I tak samo tutaj. Izolacja termiczna nie jest potrzebna tylko w zimie, ale także i w lecie. Do zabezpieczenia przeciw motylicy używam taki preparat. Opryskiwacz z napisem czysty, żeby się nie pomylić i nie używać do innych celów, jak tylko do pszczelarskich. A już tu przyszła. I tak to się dzieje. I tak wszystkie ramki. Później włożę w nadstawkę <clears throat> i na strych. I nic im się do wiosny nie dzieje. I dwie nadstawki w 3 minuty opryskane. Oczywiście jak ktoś nie ufa preparatom biologicznym, to ta metoda nie jest dla niego. Ale ja uważam, że to jest lepsze niż worki, kwas octowy, czy zamrażarki, czy też inne metody. Jak dla mnie to jest bardzo wygodne. Opryskać i zapomnieć. Dwie nadstawki opryskane, gotowe. A tutaj jeszcze zrobiłem sobie taki logotyp w metalu, stali nierdzewnej, korzystając z życzliwości firmy Axmed w Szczecinie. To ma być przestrzenne później, to jest jeszcze półprodukt. Będą dystanse i to będzie mniej więcej tak. Pszczoły w ogrodzie.